Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kubsztajn dwa tysiące, a to jest mój kolejny odcinek yy, Minecraft modyfikacje. Yy, no więc dzisiejszą modyfikację nazywa się yy, to, to, Tool Repair. Mod dodaje do naszej gry kowadło. No, bardzo fajny mod. Więc tak, przejdźmy do rzeczy. Mm, tu mamy takie pierwsze podstawowe kowadło. Crafting za niedługo będzie, jak skończę pokazywać. I ten, ten, ten najprostszy. Na, tak, jak klikniemy na niego lewym przyciskiem myszy, yy, na przykład metalowym mieczem, to metalowy miecz nam się naprawi. Yy, I naprawia ten, ten, to kowadło naprawia tylko rzeczy yy, od, yy, od drewnianych do, do, do żelaznych, no i złote też naprawia. Tak, yy, mamy tutaj dobrze, to już mamy teraz drugie kowadło. Yy, drugie kowadło naprawia, bo jak na przykład, zobaczcie, jak kliknę na to diamentowym kilofem, to się nic nie dzieje, on się nie naprawia. Yy, a jak kliknę na to kowadło, obojętnie jakim narzędziem, na przykład zaraz wam pokażę, na przykład siekierą yy, złotą, yy, no to, no to nam się naprawi. I tak samo naprawi się tutaj nam yy, diamentowy kilof. No. No to crafting za niedługo będziecie mieli. A to kowadło służy do naprawiania zenchantowanych rzeczy. Więc tak, więc możecie tu każdy, każdy, tak mi się wydaje, że każdy, już zaraz zobaczę. O, chyba będzie no zaraz. O, można każde, możecie każde. No i tutaj nam naprawiają się zenchantowane rzeczy. Tak samo możecie jeszcze naprawić zbroję, to, złotą, obojętnie w którym y, kowadle. No i teraz przejdę do craftingu y, tych wszystkich rzeczy. Więc tak, crafting. Żeby skraftować podstawowe kowadło, to yy, potrzebujemy cztery bloki żelaza. Proszę, mamy kowadło. To najprostsze. Najprostsze kowadło. Dobrze. Teraz do skraftowania tego drugiego, jak jakby ulepszonego, potrzebne nam będzie podstawowe pierwsze kowadło. Wokół niego daj tak, jak ja, dajemy cztery bloki żelaza, a po bokach diamenty cztery. No i to w tym można naprawić yy, Ten. Mm, można naprawić w nim diamentowe rzeczy. Dobra, teraz ostatnie kowadło, czyli to jakby enderowe kowadło. Naprawiamy, znaczy Boże, co ja gadam. Yy, robimy w ten sposób. Do, kładziemy na środku to drugie, to kowadło. Yy, dajemy tak, tutaj. Wokół niego zamiast yy, żelaznych bloków, tak jak w tamtym, dajemy po prostu oko kresu. No i po bokach diamenty. I to jest, i to jest wszystko. No, trochę kosztowne ta cała, te, te wszystkie rzeczy, no ale, ale można powiedzieć, że się bardzo, nawet, nawet bardzo się przydają. I fajnie jest, że naprawiają zbroję. No więc dobra, więc ja teraz przejdę do instalacji i widzimy się za chwilkę. No więc cześć. Dobra, więc żeby zainstalować tą modyfikację, będziemy potrzebować dwa pliki. Ten plik z modem i mod loader. Więc tak, wchodzimy w uruchom. Tutaj będziecie mieli procent app, app, musicie wpisać procent app data procent. Wchodzicie w kropka Minecraft, y, say, y, Boże, y, bin, y, Minecraft, otwór za pomocą archiwizer WinRAR. Mm, dobra. I prze-, robicie coś takiego, przekopiowujecie, no nie, sorry, najpierw modloader, najpierw przekopiowuje, <laughs> przekopiowujecie pliki z modloadera do tego, do Minecrafta, tak, naciskacie OK. Mhm, y, i później to, Tool Repair. No, OK. No i macie modyfikację zainstalowaną. Oj. <laughs> Modyfikacja przydatna. Yy, trochę droga, no ale, ale fajna. No i tak, no i, no i już będę kończył. Proszę Was o subskrypcję, komentowanie i dodawanie do ulubionych lub i yy, lajkowanie. Czy tam dawanie kciuków w górę. Więc, więc co? Więc cześć!